Cześć, witajcie. Po długiej, długiej, długiej przerwie udało mi się coś zrobić. Udało mi się coś zrobić. Jak widzicie, leży przede mną y, album wykonany z warsztatów Asi Szulik, czyli Lato Scraperki tym razem. Przyznaję, wiosna jeszcze nie wykonana i, i świąteczny też jeszcze nie wykonany. Wzięłam się za lato i powiem Wam, że robiłam go bardzo, odtwarzałam go bardzo długo, ponad tydzień. Ale jest, jest, bardzo mnie cieszy i chcę się pochwalić, podzielić z Wami, jak mi wyszedł. Oczywiście, jak to u mnie jest yy, odmienny od oryginału. Oryginał Lato Scraperki to oczywiście odsyłam do Asi na kanał, przecudownie zaprezentowany. Mój będzie zaprezentowany teraz. Już tutaj od góry widać, że mam wykonaną kompozycję na okładce. Albumy Cztery pory roku Asi przewidują etui tutaj do zamykania. Ja postanowiłam sobie odłożyć tą pracę z etui na koniec. Nie wiem, czy ogólnie skorzystam. W każdym bądź razie tutaj tak coś przekombinowałam, że nawet papierów mi nie zostało. Pierwszy raz mi się chyba to zdarzyło, bynajmniej u Asi. Zawsze u Asi zostawało mi sporo, no poza tymi gratisikami z tego bloczku mniejszego. A lato skraperki wykonywałyśmy z kolekcji mintajowej Coastal Memories. Albumik ma pięć kart. Metodą Hidden Hitch bindowanie, Hidden Hitch z plusem. Albumik jest rozmiarów, kurczę, wiem, że gdzieś tutaj chyba jest dwadzieścia jeden. Tak, dwadzieścia jeden okładka, karty dwadzieścia i pół. Grzbiecik jest grubaśny, dziewięć centymetrów. I tak jak widzicie, ja tutaj mam kompozycję właśnie z elementów do wycięcia, z kolekcji i z tego gratisowego bloczka. Napis ten jest craft o'clockowy. Ten jest napis craft o'clockowy, a wewnątrz albumu to za chwilę powiem. Więc co, przechodzimy do oglądania.
Pierwsza strona okładkowa. I tutaj mamy, widzicie te napisy, o których mówiłam. Te napisy są z Zoju. Tym razem użyłam napisów z Zoju. Akurat klimatem pasowało mi do tego, jakie ma być przesłanie tego albumu. Gdzieś daleko stąd dobry kierunek. Czyli taki typowo podróżniczy, letni, wakacyjny. I na pierwszej stronie mamy taką, y, takie klapki imitujące kopertę. Tutaj z kołem. U Asi jest to zawiązywane na sznurek. Ja nie lubię tych sznurkowych zawiązywań, więc tutaj wykorzystałam magnes. Otwiera się tak. Tu jest klapka z kieszonką, który jest tak i mata. Klapeczka otwiera się w dół. Tu mamy matę. Tak jeszcze wklejoną, że można tutaj wsunąć zdjęcie. I tutaj mamy klapki boczne oraz wodospad ukryty, nieregularny. Z czterech klapeczek złożony i tych dwóch bocznych. Zamykamy. Kolejna strona, pierwsza prawa. <laughs> To jest właśnie nazewnictwo Asi, bardzo je lubię i chyba się zaczynam wciągać. To jest taka klapeczka z foliki od góry z małą kieszonką, jak widzicie, taką fajną. Tutaj taki mamy wsunięte. Tak i tak. One są widoczne i tutaj jak najbardziej mieści się zdjęcie. O, tak. To jest zamykane takim małym, taką malusieńką klapeczką. Pod spodem mamy głęboką kieszeń ukrytą pod klapkami bocznymi. O, w ten sposób w głębokiej kieszeni jest duża mata. Duża mata. Widzicie, świeżutki jeszcze, mało dopracowany, ale to wszystko się wyrobi, jak dobrze wiecie. Ciach, zamykamy. Przechodzimy na drugą stronę. Tutaj jest dosyć fajne rozwiązanie roz-, zaproponowane przez Asię. Jest to belly band szeroki, jak widzicie, no zamykany takimi klapkami, które mają mini belly bandy foliowe. I tak Ja sobie tutaj dołożyłam, tak, wiecie, z tych kart żurnalowych mini harmonijeczkę. Tak. I zamykaniem jest taka książeczka. Zamykaniem tych klapek, o właśnie w górę i w dół. I tutaj mieszczą się klapki boczne, rozkładane w ten sposób. O. Także sporo zdjęć tutaj zmieści się. Bardzo fajne jest to rozwiązanie, muszę Wam powiedzieć. Bardzo mi się podoba. Ciach. Zamykamy tą kartą, moim tagiem tutaj sobie wykonanym i tą harmonijeczką w ten sposób. Na kolejnej stronie mamy taką klapeczkę otwieraną w dół. Ja tutaj zrobiłam sobie od razu matę i wsunęłam tak. Tu jak najbardziej miejsce na zdjęcie. I tutaj mamy takie fajne rozwiązanie pop-up, gdzie wysuwamy sobie kartę w ten sposób. Tu możemy umieścić zdjęcie takie dziesięć na dziesięć. Pociągamy dalej. O, i wysuwa się w ten sposób, że tu kolejne zdjęcie dziesięć na dziesięć, a tu już wymiarowe. Tak, wsuwamy do kieszoneczki i tu jeszcze jest taka malusieńka kieszonka z tagiem wykonanym z kolekcji. Zamykamy. I tu oczywiście są karty wszędzie. Tym razem była propozycja wykonania kart z ozdobami patchworkowymi z resztek. I takie też właśnie sobie wykonałam. Jak widzicie, przepraszam. Są. Kolejna strona. I tutaj jako zamknijcie klapek od góry, od dołu mamy książeczkę. Rozkładamy tak i tak. I tu mamy klapeczki. I to jest właśnie też szeroki belly band. Zanim są wsunięte maty. Tutaj też zdjęcie wchodzi w ten sposób.
Tutaj mamy i tu też y, ta kopertka to jest taka strona kopertkowa, też zaproponowany pomysł przez Asię, bardzo fajny. I tutaj ponownie było zawiązywanie na sznureczek, którego, jak powiedziałam na początku, nie lubię. Mam wskazówki. Mam sobie wskazówki i moja kopertka się otwiera w ten sposób. Tu jest luźno jeszcze wsunięta mata, tak aby można było sobie ją dopasować tak, jak będzie się chciało. Kopertkę otwieramy w ten sposób. Tu jest miejsce na matę. A tutaj wykonałam kieszonkę w ten sposób, taką y, rozcięłam kartę. Jest y, płytka, ta kieszoneczka płaska, no bo to jest jednak kopertka zamykana, zbyt wiele zdjęć nie wejdzie, ale dwa właśnie tutaj, czy trzy, które są zaproponowane, spokojnie wejdą. Bardzo fajny pomysł. I sobie zamykam wskazóweczki. Kolejna strona to klapeczka. Klapeczka z kieszonką boczną. I tu mamy maty wsunięte. Tak, otwieramy klapeczkę. Tu miejsce na zdjęcie jak najbardziej. I mamy dwie poziome klapeczki w ten sposób i kolejną kieszoneczkę. Jak wiecie, Asia bardzo lubi wykorzystywać miejsca na zdjęcia, ja też. I to jest tutaj w ten sposób rozwiązane. A tu kolejna propozycja Asi, taka pop-upowa, można powiedzieć. Bardzo fajnie to tutaj wygląda. Tutaj też zdjęcie oczywiście jak najbardziej wejdzie, ale z tego, co może już poznaliście mnie, ja uwielbiam mitajki, to już na pewno uwielbiam te grafiki i uważam, że no, nie wszystkie miejsca w albumie muszą być zaklejone zdjęciami. Mogą, ale nie muszą. Właśnie bardzo lubię te rozwiązania takie, powiedzmy, książkowe, tak, historiowe, że te grafiki też stanowią jakąś tam fajną opowieść. I tutaj mamy tak, mamy klapeczkę otwieraną w dół. Jak widzicie, taką podwójną. Tu jest miejsce na zdjęcie, a to jest takim elementem pop-upowym, który możemy sobie tak fajnie przesunąć w dół. No, otwórz mi się. Otwórz mi się tutaj. <laughs> Nie wiem, co on jest otwarte. Jakaś taka złośliwość. I w ten sposób to wygląda.
Tak, coś takiego fajnego, ciekawego, co no jak najbardziej tak też funkcjonuje. Jakaś taka uparta ta, ale gdzieś tam magnes chyba trzyma, że tak też można tutaj sobie ją po prostu otworzyć w ten sposób, ale przesunąć można i to jest bardzo ciekawe. I tu zaproponowane przez Asię strony bliźniacze. Ja wiecie, że uwielbiam strony bliźniacze od początku, praktycznie w każdym albumie. No nie przesadzajmy, ostatnio chyba opuściłam, ale był taki czas, że uwielbiałam strony te bliźniacze umieszczać w każdym albumie i zwłaszcza tak po środku. A tutaj mamy takie strony bliźniacze w tym albumie, że są to strony skośnie ucięte i na nich mieszczą się książeczki, tak? Zobaczcie, tyle zdjęć tu widzę, jeszcze nie ostempowałam, ale to wiadomo, że tutaj tyle zdjęć wejdzie z tej strony, z tej strony. I to sobie otworzymy, mamy klapeczki, strony, o jak najbardziej właśnie tutaj do wklejenia zdjęcia. I ja wewnątrz właśnie wykonałam sobie ponownie te, mój, mój ulubiony styl wykorzystywania grafik mintajowych, zwłaszcza mintajowych, ale i innych, czyli rozcinanie kart i wykonywanie tych kieszeni takich w formie trzy D. Tu jest taka prosta, jako prosta dolna, a tu właśnie powycinana zgodnie z grafiką. Tak, no i tutaj oczywiście też miejsce na zdjęcie. No i przechodzimy do końcówki. Ostatnia strona albumowa to jest ponownie tutaj kieszoneczka boczna. Za nią mam wsunięte maty, a te maty są zamknięciem do klapeczek tutaj z boku umiejscowionych, otwieranych w górę, w dół, w ten sposób. Tak jak powiedziałam, mata zamyka. Jedna, druga, tak, z kolekcji. Natomiast ostatnią stronę Asia y, założyła, że każda z nas po prostu jako, są to cztery pory roku i skraperki. Więc jako skraperki same sobie wymyślimy ostatnie strony, jak chcemy je wykonać. I ja sobie wykonałam tutaj kieszonkę foliową, właśnie z rozcięciem grafiki, tak aby była taką formą jakby trzy D. I tu mam taką kartę na zdjęcie, którą też tutaj jak wsunie się, zobaczcie, taki fajny efekt trzy D przestrzenny ona właśnie yy, powoduje. Mamy zwykłe maty wsunięte. No i tak też jak najbardziej związane właśnie tutaj z tą grafiką. I zamykamy. Tak mi wyszedł mój album, który mnie ogromnie cieszy. Cieszy mnie przede wszystkim to, że podołałam, ręce, że podołały. No bo tak jak powiedziałam, no tak długo nic nie wykonywałam, że już się przestraszyłam. Naprawdę się przestraszyłam, że już nigdy więcej nic z takich poważniejszych rzeczy manualnie nie będę w stanie wykonać. A tu bach, niespodzianka. Dziękuję Asi w każdym razie za kolejny ten projekt, który mnie wciągnął. Obiecuję, że nadrobię zaległe, ale nie obiecuję już, chyba nigdy nie będę obiecywała nic takiego na bank. Obiecuję, że postaram się, o, w ten sposób. Jak się uda, o, tyle wam powiem. Jak się uda, to zrobię. A mam nadzieję właśnie zrobić. Mam cztery pory od Kasi Gruszy. Chcę mieć cztery pory roku od Asi Szulik. Was zapraszam oczywiście do Asi na kanał. Naprawdę praca z jej warsztatami jest bardzo przyjemna, fascynująca, zadowalająca. No i jeśli będziecie chciały, chcieli cokolwiek skomentować, będę się bardzo cieszyła za każdy odzew. Dawno nie miałam kontaktu z wami, więc ucieszy mnie cokolwiek. No i tak pozdrawiam was serdecznie. Życzę twórczych dni, wesołych dni, przede wszystkim teraz wakacyjnych, dużo odpoczynku. I mam nadzieję, do zobaczenia. Pa, pa.